Matka słyszy szept między mężem a synem. To, co odkrywa, zmienia ich życie na zawsze. Witamy na kanale. Oglądaj film, polub, subskrybuj, włącz powiadomienia, komentuj i udostępniaj. Śnieg padał cicho na ulicę Krakowa, okrywając miasto białym puchem. Ewa Kowalska stała przy oknie swojego małego mieszkania, obserwując ten zimowy spektakl. Miała pięćdziesiąt dwa lata, ale jej twarz wciąż zachowywała ślady dawnej urody. Westchnęła głęboko, zastanawiając się nad swoim życiem, które wydawało się tak zwyczajne i rutynowe. Ewa pracowała jako pielęgniarka w lokalnym szpitalu, a jej mąż Tomasz był kierowcą autobusu. Ich pięcioletni syn Jakub był oczkiem w głowie obojga rodziców. Na pierwszy rzut oka wszystko wydawało się idealne, ale Ewa czuła, że coś jest nie tak. Odwróciła się od okna i spojrzała na zegar. Dochodziła dwudziesta pierwsza, a Tomasz jeszcze nie wrócił z pracy. To nie było do niego podobne. Ewa poczuła ukłucie niepokoju, ale szybko je stłumiła. Pewnie korki na drodze, pomyślała, starając się uspokoić. Nagle usłyszała dźwięk otwieranych drzwi. To był Tomasz. Ewa odetchnęła z ulgą, ale jej ulga szybko zamieniła się w zdziwienie, gdy usłyszała, jak mąż szepcze coś do Jakuba. Pamiętaj, to nasza mała tajemnica, powiedział Tomasz cicho. Nie możemy powiedzieć mamie, dobrze? Ewa zamarła. O czym oni mówili? Jaką tajemnicę mógł mieć jej mąż z ich pięcioletnim synem? Serce zaczęło jej bić szybciej, a w głowie pojawiło się tysiąc pytań. Przez następne dni Ewa uważnie obserwowała Tomasza. Zauważyła subtelne zmiany w jego zachowaniu. Był bardziej roztargniony, często sprawdzał telefon i wydawał się unikać jej wzroku. To nie był ten sam mężczyzna, za którego wyszła za mąż dwadzieścia lat temu. Tydzień później Ewa musiała wyjechać na trzydniową konferencję pielęgniarek do Warszawy. Nie chciała zostawiać rodziny, ale wiedziała, że to ważne dla jej kariery. Przed wyjazdem długo przytulała Jakuba, czując dziwny niepokój. W drugim dniu konferencji otrzymała wiadomość od Tomasza. Było to zdjęcie, na którym on i Jakub uśmiechali się do kamery. Ale coś było nie tak. W tle Ewa zauważyła coś, co wyglądało jak szpitalne łóżko. Dlaczego byli w szpitalu i dlaczego Tomasz nic o tym nie wspomniał? Ewa próbowała się skupić na wykładach, ale jej myśli ciągle wracały do tego zdjęcia. Coś było nie tak, czuła to w kościach. Ale co? Po powrocie do Krakowa Ewa postanowiła podzielić się swoimi obawami z najlepszą przyjaciółką, Anną Nowak. Anna była nauczycielką w szkole podstawowej i znały się od lat. Może przesadzasz, Ewa, powiedziała Anna, sącząc kawę w małej kawiarni niedaleko rynku głównego. Tomasz zawsze był dobrym mężem i ojcem. Może to coś niewinnego?
Ale Ewa nie mogła się pozbyć tego uczucia. Coś jest nie tak, Anno. Znam go. On coś ukrywa. Anna westchnęła. Jeśli naprawdę się martwisz, może powinnaś z nim porozmawiać albo, no wiesz, sprawdzić jego telefon? Ewa była zszokowana sugestią przyjaciółki. Sprawdzić jego telefon? Nigdy tego nie robiłam. To naruszenie prywatności. Czasami musisz zrobić coś, czego nie lubisz, dla dobra rodziny, odpowiedziała Anna, kładąc dłoń na ręce przyjaciółki. Tej nocy, gdy Tomasz spał, Ewa walczyła ze sobą. Czy naprawdę powinna to zrobić? Czy to nie zniszczy zaufania między nimi? Ale potrzeba poznania prawdy była silniejsza. Drżącymi rękami wzięła telefon męża i otworzyła historię połączeń. To, co zobaczyła, sprawiło, że jej serce zamarło. Było tam wiele połączeń do nieznanego numeru, często trwających po kilkadziesiąt minut. Ewa szybko zapisała numer i następnego dnia, podczas przerwy w pracy, zadzwoniła. Głos, który usłyszała, sprawił, że poczuła się, jakby ktoś wylał na nią kubeł zimnej wody. Dzień dobry, Klinika Onkologii Dziecięcej. W czym mogę pomóc? Ewa szybko się rozłączyła, czując, jak jej świat się rozpada. Onkologia dziecięca? Czy to możliwe, że... Nie, to musiała być pomyłka. Ale wszystko zaczynało układać się w przerażającą całość. Tajemnicze szepty, zdjęcie ze szpitala, częste telefony. Ewa poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Czy jej mały Jakub był chory? I dlaczego Tomasz nic jej nie powiedział? Tego wieczoru, gdy Jakub już spał, Ewa postanowiła skonfrontować się z mężem. Serce biło jej jak młot, gdy weszła do salonu, gdzie Tomasz oglądał telewizję. Musimy porozmawiać, powiedziała, starając się, by jej głos nie drżał. Tomasz spojrzał na nią zaskoczony. O czym, kochanie? Ewa wzięła głęboki oddech. O tajemnicy, którą ukrywasz. O telefonach do kliniki onkologicznej, o naszym synu. Twarz Tomasza zbladła. Przez chwilę panowała cisza tak gęsta, że można by ją kroić nożem. A potem Tomasz zaczął mówić, a każde jego słowo było jak cios w serce Ewy. Jakub ma białaczkę, powiedział cicho. Dowiedzieliśmy się tydzień temu. Nie wiedziałem, jak ci to powiedzieć. Nie chciałem, żebyś się martwiła, dopóki nie będziemy znali wszystkich szczegółów. Ewa poczuła, jak jej nogi się uginają. Usiadła ciężko na kanapie, starając się przetworzyć te informacje. Jej mały chłopiec, jej skarb, był poważnie chory. A ona nic nie wiedziała. Dlaczego mi nie powiedziałeś? Zapytała, czując mieszankę gniewu i strachu. Jestem jego matką. Mam prawo wiedzieć. Tomasz przysunął się do niej, próbując ją objąć, ale Ewa odsunęła się.
Przepraszam, kochanie. Myślałem, że robię dobrze. Chciałem cię chronić. Chronić? Ewa poczuła, jak łzy spływają jej po policzkach. Jak mogłeś myśleć, że ukrywanie tego przede mną jest ochroną? Przez następną godzinę Tomasz opowiedział jej wszystko. O pierwszych objawach, o wizytach u lekarza, o diagnozie. Ewa słuchała, czując, jak jej serce pęka na tysiąc kawałków. Co teraz? Zapytała w końcu, gdy Tomasz skończył mówić. Jutro mamy spotkanie z lekarzem. Omówimy plan leczenia. Będzie ciężko, ale musimy być silni. Dla Jakuba. Ewa kiwnęła głową, czując się nagle bardzo zmęczona. Tak, dla Jakuba, powtórzyła cicho. Tej nocy Ewa nie mogła spać. Leżała w łóżku, myśląc o wszystkim, co się wydarzyło. O tajemnicy, którą odkryła, o chorobie swojego dziecka, o przyszłości, która nagle wydawała się tak niepewna. Ale w środku nocy, gdy cały Kraków spał, Ewa podjęła decyzję. Będzie walczyć. Dla swojego syna, dla swojej rodziny. Nie wiedziała, co przyniesie przyszłość, ale wiedziała jedno. Zrobi wszystko, by Jakub wyzdrowiał. Śnieg za oknem padał nadal, okrywając miasto białym puchem. A w małym mieszkaniu na przedmieściach Krakowa rodzina Kowalskich rozpoczynała najtrudniejszą walkę w swoim życiu. Walkę o życie ich ukochanego syna. Następnego ranka Ewa obudziła się z poczuciem, że ostatnia noc była tylko złym snem. Ale rzeczywistość szybko do niej dotarła, gdy zobaczyła zmęczoną twarz Tomasza. Dziś był dzień, który miał zmienić ich życie na zawsze. Jakub, nieświadomy powagi sytuacji, bawił się wesoło swoimi zabawkami. Ewa patrzyła na niego z mieszaniną miłości i strachu. Jak mogła nie zauważyć, że jej dziecko jest chore? Czy była tak zajęta pracą, że przeoczyła oznaki? Musimy jechać, powiedział cicho Tomasz, przerywając jej rozmyślania. Ewa kiwnęła głową, biorąc głęboki oddech. To był moment, w którym musiała być silna dla swojego syna. Droga do szpitala wydawała się niekończąca. Kraków był jak zwykle zakorkowany, a każda minuta oczekiwania była torturą. Ewa trzymała Jakuba na kolanach, przytulając go mocno, jakby w ten sposób mogła go ochronić przed całym złem świata. W końcu dotarli do kliniki onkologicznej. Budynek był nowoczesny i jasny, ale Ewa czuła się, jakby wchodziła do jaskini lwa. Recepcjonistka powitała ich z profesjonalnym uśmiechem, który jednak nie sięgał oczu. Pan i pani Kowalscy? Doktor Nowicki czeka na was w gabinecie numer trzy. Gabinet doktora Nowickiego był przestronny i pełen kolorowych plakatów, mających prawdopodobnie uspokoić małych pacjentów. Ale Ewa czuła tylko narastający niepokój. Doktor Nowicki, mężczyzna w średnim wieku o łagodnym spojrzeniu, przywitał ich ciepło. Proszę usiąść, powiedział, wskazując na krzesła przed biurkiem.
Przez następną godzinę Ewa i Tomasz słuchali, jak doktor wyjaśniał diagnozę Jakuba i proponowany plan leczenia. Słowa takie jak chemioterapia, radioterapia i przeszczep szpiku kostnego brzmiały jak z innego świata. Rozumiem, że to dużo informacji naraz, powiedział doktor Nowicki, widząc ich oszołomione miny. Ale proszę pamiętać, że medycyna zrobiła ogromne postępy w leczeniu białaczki u dzieci. Mamy duże szanse na sukces. Ewa poczuła, jak łzy napływają jej do oczu. Ale, ale on ma tylko pięć lat, wyszeptała. Doktor Nowicki pokiwał głową ze smutkiem. Wiem, że to trudne, ale Jakub jest silny i ma was. To najlepsza broń w tej walce. Gdy wyszli z gabinetu, Ewa czuła się, jakby cały świat wirował wokół niej. Tomasz objął ją ramieniem, prowadząc do wyjścia. Jakub, który czekał na nich w poczekalni pod opieką pielęgniarki, podbiegł do nich z uśmiechem. Mamo, tato, kiedy wrócimy do domu? Jestem głodny. Ewa poczuła, jak serce jej pęka. Jak mieli wyjaśnić pięciolatkowi, że jego życie właśnie się zmieniło, że czekają go miesiące trudnego leczenia? Zaraz pojedziemy, kochanie, powiedział Tomasz, biorąc Jakuba na ręce. Co powiesz na pizzę na obiad? Jakub wykrzyknął z radości, a Ewa poczuła ukłucie winy. Czy powinni go tak rozpieszczać? Czy to pomoże, czy zaszkodzi w obliczu tego, co ich czeka? W drodze powrotnej zatrzymali się w ulubionej pizzerii Jakuba. Chłopiec był zachwycony, ale Ewa ledwo mogła przełknąć kęs. Jej myśli krążyły wokół tego, co usłyszeli od doktora Nowickiego. Musimy być silni, powiedział cicho Tomasz, gdy Jakub był zajęty jedzeniem. Dla niego. Ewa kiwnęła głową, czując nagły przypływ determinacji. Tak, muszą być silni, muszą walczyć. Dla ich małego chłopca. Następne tygodnie były jak jazda na emocjonalnej karuzeli. Rozpoczęło się leczenie Jakuba, a wraz z nim przyszły wszystkie jego skutki uboczne. Wymioty, utrata apetytu, osłabienie. Ewa patrzyła, jak jej energiczny chłopiec zmienia się w bladą, zmęczoną wersję samego siebie. Ale mimo wszystko Jakub nie tracił ducha. Jego uśmiech, choć rzadszy, wciąż rozświetlał pokój. Jego odwaga zawstydzała nawet dorosłych. Ewa wzięła urlop w pracy, by móc być przy synu całą dobę. Tomasz starał się jak mógł, żonglując pracą i opieką nad rodziną. Ich oszczędności topniały w zastraszającym tempie, ale to było najmniej ważne. Liczyło się tylko to, by Jakub wyzdrowiał. Anna, najlepsza przyjaciółka Ewy, okazała się nieocenionym wsparciem. Przychodziła codziennie, przynosząc jedzenie, pomagając w domu, a przede wszystkim oferując ramię do wypłakania się, gdy Ewa czuła, że nie daje już rady. Jesteś silniejsza niż myślisz, mówiła Anna, przytulając przyjaciółkę. Zobaczysz, wszystko będzie dobrze.
Ewa chciała w to wierzyć. Musiała w to wierzyć. Jednego wieczoru, gdy Jakub w końcu zasnął po ciężkim dniu chemioterapii, Ewa siedziała przy jego łóżku, trzymając jego małą, chudą rączkę. Patrzyła na jego bladą twarz, na której nie było już śladu po bujnych, kręconych włosach. Mój mały wojownik, wyszeptała, całując go delikatnie w czoło. Nagle poczuła rękę na ramieniu. To był Tomasz. Wyglądał na zmęczonego, ale w jego oczach płonęła determinacja. Ewa, powiedział cicho, musimy porozmawiać. Serce Ewy zabiło szybciej. Czy stało się coś złego? Czy lekarze mieli jakieś nowe, złe wieści? Tomasz zaprowadził ją do kuchni i zamknął drzwi. Potem wyjął z kieszeni kopertę. Co to jest? Zapytała Ewa, czując narastający niepokój. Tomasz wziął głęboki oddech. To wyniki badań, moich badań. Ewa poczuła, jak krew odpływa jej z twarzy. Twoich badań? Jakich badań? Sprawdzałem. Czy mogę być dawcą szpiku dla Jakuba, powiedział Tomasz. I bo jestem zgodny. Ewa poczuła, jak kolana się pod nią uginają. Usiadła ciężko na krześle, starając się przetworzyć te informacje. Ale, ale to wspaniale, wykrzyknęła w końcu. To znaczy, że Jakub ma szansę, prawda? Tomasz kiwnął głową, ale jego twarz pozostała poważna. Tak, to dobra wiadomość, ale operacja przeszczepu szpiku to poważna sprawa. Dla mnie też. Ewa poczuła ukłucie strachu. Co masz na myśli? Będę musiał przejść operację. Istnieje ryzyko komplikacji i będę musiał wziąć długi urlop z pracy. Ewa patrzyła na męża, czując mieszaninę strachu, dumy i miłości. Tomasz, jesteś pewien? Oczywiście, że jestem pewien, odpowiedział bez wahania. To nasze dziecko. Zrobiłbym wszystko, by go uratować. Ewa wstała i mocno go przytuliła, czując, jak łzy spływają jej po policzkach. W tym momencie, mimo całego strachu i niepewności, czuła też nadzieję. Nadzieję, że może, just może, wszystko będzie dobrze. Tej nocy, gdy Kraków pogrążył się w ciemności, w małym mieszkaniu Kowalskich płonęło światło nadziei. Nadziei na lepsze jutro, na zdrowie ich ukochanego syna, na przyszłość, która jeszcze niedawno wydawała się tak odległa. Ewa zasnęła, trzymając Tomasza za rękę, z myślą, że jutro będzie nowy dzień. Dzień, w którym znów staną do walki, ale tym razem z nową bronią, nadzieją na przeszczep, który mógł uratować życie ich syna. Dni zlewały się w tygodnie, a tygodnie w miesiące. Życie rodziny Kowalskich kręciło się wokół szpitala, leków i niekończących się badań. Jakub dzielnie znosił kolejne serie chemioterapii, choć jego małe ciałko coraz bardziej odmawiało posłuszeństwa. Ewa patrzyła, jak jej syn walczy z chorobą i czuła, że jej serce pęka na tysiąc kawałków, ale nie mogła się poddać. Nie teraz, gdy byli tak blisko przeszczepu. Tomasz przygotowywał się do operacji. Przeszedł serię badań i konsultacji. Lekarze ostrzegali o ryzyku, ale on pozostawał niewzruszony.
Zrobię wszystko dla mojego syna, powtarzał za każdym razem, gdy Ewa wyrażała obawy. Jednego wieczoru, gdy Jakub w końcu zasnął po ciężkim dniu, Ewa i Tomasz siedzieli w kuchni, pijąc herbatę. Cisza między nimi była ciężka od niewypowiedzianych słów i obaw. Boję się, powiedziała w końcu Ewa, przerywając ciszę. Co jeśli coś pójdzie nie tak? Co jeśli... Tomasz wziął ją za rękę. Nie możemy myśleć w ten sposób. Musimy wierzyć, że wszystko będzie dobrze. Ewa kiwnęła głową, czując, jak łzy napływają jej do oczu. Wiem, ale to takie trudne. Czasami czuję, że się duszę, że nie dam rady. Tomasz przytulił ją mocno. Damy radę. Razem. Dla Jakuba. W tym momencie usłyszeli ciche kroki. To był Jakub, stojący w drzwiach kuchni z misiem w ręku. Mamo? Tato? Czemu płaczecie? Ewa szybko otarła łzy. Nic się nie stało, kochanie, wróć do łóżka. Ale Jakub podszedł bliżej, wtulając się między rodziców. Nie płaczcie, będzie dobrze, obiecuję. Ewa i Tomasz spojrzeli na siebie ponad głową syna, czując, jak ich serca pękają i zrastają się jednocześnie. W tym momencie to oni czerpali siłę od swojego małego wojownika. Nadszedł dzień operacji. Szpital był pełen napięcia i oczekiwania. Ewa trzymała Jakuba na kolanach, podczas gdy Tomasz przygotowywał się do zabiegu. Pamiętaj, że cię kocham, powiedział Tomasz, całując żonę i syna przed wejściem na salę operacyjną. Ewa skinęła głową, nie mogąc wydobyć z siebie głosu. Jakub pomachał tacie, nie do końca rozumiejący powagę sytuacji. Godziny oczekiwania ciągnęły się w nieskończoność. Ewa chodziła w kółko po poczekalni, co chwilę spoglądając na zegarek. Anna, która przyszła je wspierać, zajmowała się Jakubem, starając się odwrócić jego uwagę grami i opowieściami. W końcu drzwi się otworzyły i wyszedł lekarz. Ewa poczuła, jak serce podchodzi jej do gardła. Operacja przebiegła pomyślnie, powiedział z uśmiechem. Pan Tomasz jest teraz na sali pooperacyjnej. Wszystko poszło zgodnie z planem. Ewa poczuła, jak ogromny ciężar spada z jej ramion. Przytuliła mocno Jakuba, który patrzył na nią z zaciekawieniem. Tata jest bohaterem, powiedziała, całując go w czoło. Dał ci specjalny prezent, który pomoże ci wyzdrowieć. Jakub uśmiechnął się szeroko. Czy to znaczy, że znowu będę mógł biegać i bawić się jak dawniej? Ewa poczuła, jak łzy szczęścia napływają jej do oczu. Tak, kochanie, już niedługo. Kolejne dni były pełne nadziei i niepewności. Tomasz dochodził do siebie po operacji, a Jakub przygotowywał się do przeszczepu. Ewa kursowała między salami, starając się być wsparciem dla obu. W końcu nadszedł dzień przeszczepu. Jakub leżał na łóżku, otoczony maszynami i rurkami. Wyglądał tak mały i bezbronny. Ewa trzymała go za rękę, szepcząc słowa otuchy.
To będzie jak urodziny, powiedziała, starając się, by jej głos brzmiał wesoło. Dostaniesz nowe, zdrowe komórki od taty. Jakub kiwnął głową, ściskając mocniej rękę mamy. A potem wyzdrowieję? Tak, kochanie. Potem wyzdrowiejesz. Procedura trwała kilka godzin. Ewa siedziała przy łóżku syna, modląc się w duchu do wszystkich świętych, których znała. Tomasz, wciąż słaby po własnej operacji, dołączył do nich, siedząc na wózku inwalidzkim. Gdy ostatnia kropla szpiku spłynęła do organizmu Jakuba, cała sala odetchnęła z ulgą. To był pierwszy krok ku wyzdrowieniu. Kolejne tygodnie były pełne wzlotów i upadków. Organizm Jakuba walczył z nowymi komórkami, czasem je przyjmując, czasem odrzucając. Były dni pełne nadziei i dni pełne rozpaczy. Ewa i Tomasz trwali przy synu, wspierając go na każdym kroku. Czytali mu książki, grali w gry, robili wszystko, by odwrócić jego uwagę od bólu i dyskomfortu. Powoli, bardzo powoli zaczęli zauważać zmiany. Kolor zaczął wracać na policzki Jakuba. Jego apetyt się poprawił, zaczął mieć więcej energii. Trzy miesiące po przeszczepie doktor Nowicki wszedł do sali z szerokim uśmiechem na twarzy. Mam dobre wieści, powiedział, trzymając w ręku wyniki badań. Wygląda na to, że przeszczep się przyjął. Komórki Jakuba zaczynają produkować zdrowe krwinki. Ewa poczuła, jak kolana się pod nią uginają. Tomasz objął ją ramieniem, sam ledwo powstrzymując łzy. Czy to znaczy... Zaczęła Ewa, bojąc się dokończyć pytanie. Doktor Nowicki kiwnął głową. Tak, to znaczy, że Jakub jest na dobrej drodze do wyzdrowienia. Oczywiście wciąż mamy przed sobą długą drogę, ale pierwszy, najtrudniejszy etap mamy za sobą. Jakub, który przysłuchiwał się rozmowie, uśmiechnął się szeroko. Czy to znaczy, że mogę wrócić do przedszkola? Wszyscy dorośli roześmiali się, czując, jak napięcie ostatnich miesięcy zaczyna z nich schodzić. Jeszcze nie teraz, młody człowieku, powiedział doktor Nowicki, mierzwiąc włosy Jakuba, które zaczynały odrastać. Ale już niedługo. Tego wieczoru, gdy Jakub zasnął, Ewa i Tomasz siedzieli przy jego łóżku, trzymając się za ręce. Patrzyli na swojego syna, który przez ostatnie miesiące przeszedł więcej niż niejeden dorosły w całym życiu. Udało nam się, szepnęła Ewa, opierając